Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Wszyscy pozostali spali. Wielu na ziemi mnie poznało, a pozostali dalej duchowo spali, przykryci materialną kołdrą. I bez zdziwienia jest, gdyż ich sen jest snem kamiennym, a ich kołdra podobna do marmurowej płyty grobowej. Cóż, takim już bez pomocy jest. Oni są bez siły, aby głowę spod marmurowej płyty wychylić. Śpią duchowo tam już od wielu wieków, ze wszelkim gęsto materialnym dobrem, który stanowi ich otoczenie grobowe. Wiele takich miejsc na tej ziemi to już całe miasta, państwa, związki narodowe. Wszędzie wiodą życie już tylko grobowe. Cmentarz towarzyszy ludzkim duchom, którzy wybrali materię i nadal tacy są. A rozum, ich marmurowa płyta myśli, że jest w rozwoju cywilizacyjnym na samym przedzie. Wyprzedził ich wszystkich jednak grabarz, to Lucyfer, ten, od którego chętnie nabyli swój rozumowy program rozwoju osobistego, odbywającego się w ich grobach. Zostawmy duchowo skostniałych. Ich grzebią tacy sami skostniali już za ich życia. Ci, którzy żywe słowo poznali, poszli za słowem, spotkają poziom duchowo istotny, chyba że wcześniej się zagubią w swoim nadmiernym myśleniem, które mocno i jednostronnie zwiąże ich z gęstą materią ziemią. Zaczynacie ludzkie duchy początkowo dobrze. Wszystko, co złe, od was odchodzi. Lecz gdy napotkacie większe trudności, gdzie należy zwiększyć czujność swoją ducha, uruchomić i rozwinąć duchowe wartości, tu włącza się wasz rozum, mózg, który skutecznie, jak głaz, blokuje wam dalszą drogę. Sami głazu bez możliwości ruszenia jesteście, pomocy bez wzywania i drogę duchowego wzlotu przerywacie. Szybko wszystko się wam zawęża i tak na samo dno upadacie. Lecz rozumowo się chwalicie, że uniknęliście duchowego życia, powrotu do duchowo istotnego domu, bycia radosnym i szczęśliwym w służbie Panu. Powróciliście na swoją starą ścieżkę rozkładu. Przygnieceni teraz dwa razy większym ciężarem trosk i zmartwień o bycie tylko materialne. Znaleźliście się w grobowym miasteczku, ale dla pocieszenia otwarli wam osobiste konto w banku zatracenia. Macie upragnioną złotą kartę kredytową, która otwiera luksusowy grobowiec, głęboki ponad wymiar standardowy i jakże martwy. To był typ egipski.
Zawczasu jednak każdy ludzki duch jest ostrzegany słowem przed zagrożeniem ze strony zła. Jednak bez słuchania uważnego jesteście, a sytuacje was spotykające mogą być dla was już ostatnie. Lecz każdy poważnie poszukujący i ten, co chce osiągnąć światłe królestwo, się wyzwoli, jeżeli będzie pragnął tego, jak pragnie oddychać jeszcze otaczającym go powietrzem. Może przypomnę, że drogę wskazuje wam Wielka Księga Objawień i objawienia woli Bożej. W słowie miłości wola Pana dokładnie całą drogę do góry opisuje. Wy po niej idźcie. Bądźcie codziennie ze Słowem w połączeniu. Przeżywając Słowo w sobie, drogę odnajdziecie. Aż pewnego dnia staniecie przed bramą do Królestwa Tysiącletniego i ją przejdziecie. Więc idźcie i pracujcie nad sobą duchem systematycznie. A może wam się uda przetrwać na tej ziemi bez przygniecenia tylko gęsto materialnym, grobowym byciem. Uruchamiając siebie ducha, zaczniecie widzieć, słyszeć i czuć coraz wyraźniej i jaśniej. Pozostawcie dorobek tak zwany duchowy, kościołów, religii, sekt, związków różnych. Oni już wyjątkowo dużo ludzkich duchów na swojej drodze potopili w bagnach swoich dogmatów. Upolowali was duchy i dalej polują, szczególnie gdy pojawi się na ziemi światły, który widzi ich ciemne plany. Tym razem wszelki ciemny na ziemi zniknie. Dni jego już są skrupulatnie policzone. Zostanie jemu oddane to wszystko, co sam spłodził w swoim bycie. Tych żegnam. Idźcie dalej na poziom duchowo istotny. Jestem dla was oparciem na tej ziemi. Podtrzymuję was światłymi włóknami. Bądźcie mocni i samodzielni w tej gęstej materii, a od was zło będzie daleko, chyba że sami po nie sięgniecie. Stoję na ziemi, brama na poziom duchowo istotny prowadzi. Ją już tu na ziemi przejście. Dla każdego poważnie poszukującego prawdy i mającego chcenie mam klucze do duchowego życia. To miłość i miłością żyjcie, a na wasze barki radość i szczęście. I tego was uczę i wam serdecznie życzę na drodze ku światłu.